Cześć, siemanko, z tej strony WpGkubix i zagramy sobie dzisiaj w Dying Light'cika, szósty odcineczek i lecimy na pocztę odebrać pewną paczkę, o ile w ogóle tam będzie. Także zapowiada się ciekawie, no tak jak wczoraj widzieliście, no byliśmy w tej świątyni, ale w sumie w praktyce nic nie wyszło, także no dalej musimy i tak im pomagać, i tak i tak, żeby zdobyć ich większe zaufanie, I guess.
Hej, wkrótce zwijam kram i przenoszę się gdzie indziej. Ostatnia szansa na złapanie dobrej okazji.
Dobra, wypierdalaj. Nie interesuje mnie to.
Crane, wydaje nam się, że mógł się tu w okolicy rozbić samolot.
Tak, widziałem, jak spada.
No tak, wiem.
Warto sprawdzić, czy ktoś przeżył. To mogą być ludzie spoza strefy kwarantanny.
No tak, wiem. Tryb fabularny, no zaraz. Po tym, po poczcie tam wezmę to zadanie i to zrobimy. O, jedź, jedź, jedź. Tym czymś. No, czekaj, w sumie mogę tu mniej więcej zaparkować? I guess? Gdzie ja jestem? No, obok tego. Jeżeli miałem jakąś szybką ucieczkę. O, fajnie. To jest tam. To tak, ja to może ogólnie zaznaczę. Dotrzyj do poczty. No tak, tu hop. Oj, oj, oj. Cześć, jasne, jasne. Gdzie jest ta poczta? Okej. Przestraszyłem się kwiatka. Widzisz, co robisz? Ja pierdzielę. Gdzie jest ta poczta? A od góry mam wejść? No, fajnie, jestem tu i to chyba muszę od dołu jednak wejść. Hop. To jest tutaj. Czy to mnie ktoś dorwie? Chyba nie. O, o. Yo! Tak szybko? Ja pierdzielę. No ale to mnie tak... Ma mniejsze uderzenia. O nie, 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 nie. A może? Tak szybciutko. O. I zamknij te drzwi.
Ale gdzie jest ten alarm?
Zamknięte. Zajebiście.
Do końca znam. Ale gdzie jest? O, dobra. Uff. Spis. Nie wiem, jak chcecie, to możecie to przeczytać. Ja tego nie będę czytał. O, czy na to zadziałał prąd? Nieźle. Nie wiem, ja to tak... Możecie to przeczytać. Nie wiem, najwyżej sobie możecie zatrzymać. Takowy filmik. Dobra, przesuń się. <laughs> Uuu. Huśtawka darmowa, bratku. No i to też możecie sobie przeczytać. Jak was to interesuje. Mi to tak... Jakieś to, jakieś tamto. To są drzwi. Notka, notka. Yy, jeszcze jedna notka, jeszcze na ten. Tutaj jakiś aere... Are? Aerozol. I tak, ja bym sobie naprawił broń moją. I teraz mogę otworzyć to. Pytanie, co by się stało, jakbym na przykład nie zamknął. W sensie nie włączył tego alarmu. Ile taśm, no to przyda się, przyda się. No i to jest nadawca pie... Aha. Czemu taka muzyka się łączyła, co? Eee, Industries. Nadawca Haran, no to bank, ale urząd pocztowy Haran siedemnaście. Taśma klejąca, taśma klejąca. Czy tak? Eee, Haran, A P C.
Nie tego szukam.
No. Czemu są?
Nadawca Techland. Adres. <laughs> O, a, okej. Techland.
A więc przesyłka nie dotarła. Może została już wydana listonoszowi.
Znajdź informację, znajdź informację. No to też możecie, a tych jest to samo. Także no.
To chyba wskazówka.
Dobra, kolego, bo muszę się... Dostarcz list Sarze. List do Sary? Aha. Okej, to jest jeden list, drugi list. Mogę to poprzyjmować, no. Not a problem. Gdzie ty kurde tu ten? Jest daleko to? Wait a minute. Ci tak, tutaj tak. To sobie do... To nie, to to sobie dostać list Sery. Serum. I po prostu tam, bo tam z, chyba z tego trzy aż te listy trzeba tam dać. Dobrze. Dobrze wam idzie. Tak dalej. Się na ciebie wskoczę. Tutaj tak, tak, sragowak. Bo jestem ciekawy jednej rzeczy. Klikam, no i gówno. Nie, nieźle, nieźle. Podobno po ogłuszeniu mogę użyć sobie F-ki i tak jak tutaj jest umiejętność chyba to. Ehm, tu chyba to tu było? Albo tego nie wziąłem? A, nie wziąłem jednak tego. To nieważne, nie było tematu. Także lecimy tak naprawdę z powrotem. Ten znaczek se odznacza. I to jest kolejne. Swoją drogą takie coś. O co ci chodzi? Nie wiem. Dar do mat dla matki, nie wiem. O tak w ogóle. Hmm.
Tak, tak, jasne, jasne. Luzik, arbuzik, będzie. Będzie tego. Dobra. Kurde no, lecimy z tym koksem. Iuing. A nikt nie potrzebuje pomocy, to, to po co mam? Łoż ty w dupę! Wiedziałem! Ale gówno. Takiego chuja, Ania. Siema. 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 Eee, to... Nie wiem, no na razie jest git, nie? Co by nie było. Hopa. Aha, miało być hopa. Dobra. I let's go. Czemu ja mogę wślizgu robić? Ale nie chciałem, przepraszam.
Przepraszam, Sera? Znalazłem na poczcie przesyłkę do ciebie.
Naprawdę? To znaczy dziękuję, ale dlaczego przyniosłeś to aż tutaj?
Pomyślałem, że to mogło być ważne.
Ojej, przez chwilę poczułam się jakby... Jakby to wszystko wróciło do normy. Jakby ten koszmar nigdy się nie wydarzył. Dziękuję ci. Naprawdę.
Nie ma sprawy. Trzymaj się.
Na luzie. Aha, dostałem dosłownie zero przecinek pięć, kuźwa. O, o, o.
Ailem, to ty? Proszę, przyniosłem ci coś z poczty.
Żartujesz? To świetnie, o, o rany, jejku, ja... O ja pierdolę, przyniosłeś mi rachunek za prąd?
Ej, tylko bez takich, nie czytam cudzych listów, nie miałem pojęcia, co to takiego.
A, jebać to, przecież i tak go nie zapłacę.
Przez mi rachunek za list? U, znaczy rachunek? Za prąd? What the fuck? What the hell? Oh my god. Niemożliwe.
Ej, Pola, znalazłem na poczcie list do ciebie.
O kurde, serio? Dzięki. Ciekawe, co w nim jest.
No.
Polat.
Ej, głupio mi o to prosić, ale nie umiem czytać. Zawsze czytała mi żona, ale już jej nie ma.
Aha.
Mógłbyś...
A, jasne, nie ma sprawy. Zobaczmy. Na pewno chcesz, żebym doczytał, to prywatna korespondencja.
Tak, proszę.
Dobra, jak chcesz. <clears throat> Polat, ty jebany skurwysynu, nawet się nie waż umrzeć.
O kurw. A.
Jeśli się dowiem, że zabiły cię zombie, będę cię prześladować w pierdolonych zaświatach. Trzymam cię za jaja. Kocham cię, Talo.
<laughs> Cholera, tęsknię za tym gościem.
E, nie łapię.
Talo, to mój brat. Całe miesiące go nie widziałem. Ciekawe, czy jeszcze żyje. Wielkie dzięki, że mi to przyniosłeś.
Na luzie. Nie umiesz czytać, ale mówić już umiesz. Kurwa. Czy ja byłem... Nie, myślałem. Wyszukaj paczki w okolicy poczty. Tu była poczta. Ta, to to już mam zrobione, okej. Okej, leci krążek jak okej. Ale jest tu ten... No porozmawiaj z Yasirem, no nie wiem, Jasirem. E, bracie, kamracie. Mam z tobą podobno pogadać, ale jak widać się nie da. Także nie wiem, o co wam chodzi. Gdzie to tam jest? Ojej, dobra, to autem się. Hehe, przebiegniemy. Auto herring i... Auto here i lecimy. Będzie uno momento. Wrum, wrum. Kurde, nie wiem. Mi się wydaje, że co najwyżej, tak ogólnie już mówiąc, to my dosłownie, jeżeli chodzi o Dying Light The Following, to my przejdziemy w dziesięć odcinków, bo ogólnie jest tak, że... Oż ty w mordę. Że... Oż ty w dół. Sztyla. To jest na górze, nie? Ta. To jest na górze. Nie wiem, czy tu auto moje pojedzie. Jak nie, to ty tu poczekaj, a ja się załatwię. Tutaj spróbuj se wbiec. X D. No to jest kolejny. Jeju. O ty kurde, ile was tu? A żebym się jeszcze uleczył, tak. O, dobrze! Dobrze! Dobrze wam idzie. Nie ma co.
O ty kurde, co? O nie, no tak, sprinterzy. Zapomniałem, że coś takiego istnieje. Czekaj, czekaj, czekaj. Cz, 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 cz. Mam to, mam to, mam to. No poczekaj chwilę, no. No ty szmato. Zapraszam moje skromne progi. Okej, o. Ja pierd... O! Czemu? Tam jest jebany rzucający chłop. Jakiś tank. Gdzie ja się zrespiłem?
Znalazłem w tym bajzlu trochę nowych gratów. Chcesz rzucić okiem?
No możesz dać. O bracie. O bratku, ale... Szukałbym... Śruby, o tak kupię. Może po prostu te um, um, super młotowy. Hehe. Te, jasne, możesz mi to dać. No czy ja mogę? To tutaj jak dopiero przejdę, no. Czyli I guess, że w sumie z kuszy będę napierdalał i chuj. No ty szmato, dobra. No tu już w ogóle tak swoją drogą ich nie ma, no to... No. Zanieść paczkę Jasirowi. Da się zrobić. Ojo! Ojo! Ale cudowne. Gramy w krę... E, znaczy nie w kręgle, tylko... Curling, maybe. Giń. No z pojedynczymi nie mogę się bić. Gdzie jest ten zrzut? Oj, nie po drodze. Sorry. Tego tam już dużego nie ma.
No co ty nie powiesz? Let's go. Oj, oj, oj. Aha, i tak to mnie złapało. No nieźle. Ups. Ups. Hopsa, hopsa. Aha, to było tak niedaleko, to wtedy mi... Okej. Sprinterzy. Musiałeś go walnąć. Aha, ale dajcie mi nagrodę. Idioto. Aha, no to... Będziecie chcieli pomocy. To ja dam pomoc. Znaczy ja mogę się? Nie mogę. O. Leżeć jak należy, nie wiem. On się jeszcze tego nie spodziewa, ale dostanie.
A, pan Crane, prawda? Naprawdę niezły z pana gość, wie pan? Jeszcze nie widziałem, by ktoś tak szybko zdobył zaufanie dzieci.
No widzisz.
Co zrozumiałe, oni siedzieli cicho, odkąd rząd zakazał działania wszystkim nielegalnym sektom religijnym w kraju.
Zakazał. Czemu?
Pięćdziesiąt lat temu doszło do masakry. Potem rozpętał się chaos. Musieliśmy działać szybko, a nie wiedzieliśmy, co robić. Byłem wtedy politykiem, ale nie takim skorumpowanym. O nie! Byłem przeciwny temu wariactwu, ale nikt mnie nie słuchał. Wyśmiali mnie, zwalili winę na dzieci, ale wiedziałem, że się mylą. Moja matka tu dorastała i nigdy nie powiedziała złego słowa o dzieciach. Kiedy wszystko straciłem, przybyłem tu i pomagałem im w stworzeniu swoistego rezerwatu społecznego.
Trzymali swoje rytuały w tajemnicy, nie dopuszczali nikogo z zewnątrz. A ja przez długi czas czułem się zdradzony, panie Crane. Pomogłem im przetrwać, a oni zamknęli przede mną drzwi. Jak mogli?
Nie przyjęli cię do swojej grupy?
Nie. Chyba pan rozumie, że poczułem się zdradzony. Ale teraz, skoro rząd nie zdołał ochronić swoich obywateli, dzieci pojawiły się ponownie, silniejsze niż kiedykolwiek. I oni nie zapomnieli o mnie po tych wszystkich latach, panie Crane. Mam jedzenie, ubranie, jestem bezpieczny. Zaopatrują mnie we wszystko. Szkoda, że nie mogę powiedzieć wszystko dobre, co się dobrze kończy. Mam tylko nadzieję, że dożyję końca tego szaleństwa.
O, trochę, trochę sadga. Nie powiem, że nie. Trochę smutne. Dobra, panie Jasir. Jasir, Jasir.
Hej, Jazir! Mam prezent dla dzieciaka.
Jasir.
Dostarczysz mu go?
Ryzykowałeś życiem, żeby pocieszyć dzieciaka. Nie wiem co. Dziękuję.
Luzik. Let's go. Eee, ogólnie sprawdź miejsce katastrofy. A, czyli teraz mogę to, no dobra, w sumie no bez kitu i tak muszę, ale gdzie to jest? To jest tak. Na szczęście są tu dwie T T T, ale i tak to na razie będzie koniec. Może krótki odcinek, może nie, nie wiem. Jeszcze akurat nam skoczyła umiejka. Co tu mamy? Co ja bym chciał? Majsterkowi, żeby się skutecznie według plany broni, gdy będziesz według własne uzbrojenie, efekt do, że będzie silniejszy i będziesz większe obrażenia. To chyba to bym wziął. Bo z tego w ogóle nie będę korzystał. Kurde. Nie wiem, to nie, tak szczerze, to, to bym sobie wziął. I będzie G, za niego też poziom tego. Też tego, ale no tutaj nie jestem w Haranie i nie mam auta, to wiesz, wiecie, no nie skaczę tak często, nie, nie jakby nie wbija mi się poziom zwinności. Bo walka walką, nie? Bo walkę, jak widzicie, mam na czternastym poziomie, a tu mam na jedenastym. Gdzie też mam tak naprawdę poziom przetrwania też na czternastym. Co by nie było, także zwinność bardzo odstaje.
Tak bardzo, że... No, bardzo. <laughs> Tak bardzo, że bardzo. Także to by było ogólnie na tyle. Na P S jeszcze broń. E, I co? To by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. I co? Ja się z wami żegnam. I tak naprawdę co? No widzimy się jutro. Może jeszcze dziś będzie jakiś stream z tego wszystkiego. Także co? Cześć i siema. Yo.